Jestem zadowolony z przygotowań. Było kilka ciekawych rund sparingowych. Mało biegałem, mało biłem w worek. W sumie wszystko jest dobrze.
Olaś, Balski, tak to wyglądało?
Tak, no Michał Olaś tylko jeden sparing z tego względu, że niestety nabawił się już w kolejnym kontuzji. Miałem chyba dwa albo trzy sparingi z Adamem Balskim. Trenowałem trochę z Pawłem Stępniem. Kogoś jeszcze, a też z Robertem Parzęczewskim. Także nie, wydaje mi się, że sparingi były... Te sparingi, które stoczyłem, są wystarczające na to, by w tym pojedynku myśleć o zwycięstwie.
Aleksander Kubicz, tutaj jak przyjechał do Michała Cieślaka, fizycznie był dużo gorzej przygotowany niż do ciebie. Nie wiadomo jednak, czy to będzie atut, bo na pewno fizycznie prezentuje się lepiej, ale on na takim luzie bazował z Cieślakiem i teraz pytanie, czy on tego luzu nie stracił.
Jakoś mnie to średnio interesuje. Skupiam się na sobie. Wygląd, jak wiemy, nie walczy. To nie ma żadnego znaczenia. Są pięściarze, którzy wyglądają fatalnie, a są mistrzami świata, a są tak zwani gladiatorzy, którzy przegrywają co drugą walkę. Więc wyglądem nie ma się co sugerować. Jak już co do wyglądu, no to powiedzmy, wygląda na osobę wytrenowaną, więc ja nastawiam się na trudny pojedynek, bo wolę nastawić się na trudny i by wyszedł łatwy, niż nastawić się na łatwy, a wyszedłby mi trudny. Więc lepiej się mile zaskoczyć niż niemile, więc koncentracja w 100%. Chcę wyjść, pokazać dobry, efektowny boks. Master wraca na polskiej ziemi i z Masterem trzeba się liczyć. Taki po tym pojedynku ma być wydźwięk w świat.
Generalnie faworyt jest tylko jeden, ale na tle Kubicza ciężko będzie prawdopodobnie pokazać super efektowny boks.
Trener Bramowski zawsze mówi: Mateusz, słuchaj, ten rywal to jest taki, że z którym można spokojnie wygrać. Ale jak go zlekceważysz, to też można przegrać. Więc mówi, nie ma co go lekceważyć. Więc ciężko mi powiedzieć, każdy styl robi walkę. Michałowi Cieślakowi ewidentnie nie leżał Kubicz. Zobaczymy, jak będzie ze mną. Wiadomo, że jestem innym pięściarzem od Michała, więc trudno jest powiedzieć. Nie będę się nad tym zastanawiał przed pojedynkiem, to już wyjdzie w trakcie.
Hapoja bije się o tytuł Unii Europejskiej, o pas mistrza Europy. No, też bije się ten chyba Francuz, tak, który ostatnio pokonał Kubicza. Generalnie jest to teraz, no nie będą to mocni ludzie na tronach. Ten pas europejski potem?
No nie ukrywam, że bardzo bym chciał zaboksować jeszcze raz o Mistrzostwo Europy, bo jednak Mistrzostwo Europy to jest duży sukces i nie ukrywam, że miło by było być mistrzem Europy, więc jak dostałbym taką szansę, to dlaczego nie?
Tym bardziej gala Polsat Boxing Night, myślę, że tutaj można ściągnąć mistrza Europy do Polski przy takiej gali.
Byłoby bardzo fajnie. No, na polskiej ziemi nie walczyłem jeszcze o Mistrzostwo Europy. Może to będzie mi dane, kto wie. Bardzo bym się cieszył.
Z tyłu głowy dzisiaj będzie ta czasówka nad Kubiczem, żeby troszkę lepiej niż tak wyjść?
Nie, nie zastanawiam się nad tym. Chcę wyjść, realizować plan taktyczny i czy to wyjdzie lepiej, gorzej, to nie ma znaczenia. Dla mnie najważniejsze, by pokazać w tym ringu po prostu siebie.
Dziękuję, czekam w takim razie na walkę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, trzymajcie kciuki, bokser.org.